Hej, witajcie. Przed chwilą nagrałem ze trzy minuty materiału i nacisnąłem sobie stop, bo bardzo się śpieszę i próbowałem się przepakować, ogarnąć z wszystkim i nie bardzo mi to wyszło. E, więc załapiecie się tylko na końcówkę przepakowania, e, kiedy to będę starał się ogarnąć ten mały chaos i ruszyć um, już poza, po treningu, po pracy do, do spania powoli tak naprawdę. Nie, żartuję, jeszcze trochę pracy zostało. A tak naprawdę chciałem pogadać o tym, co wymusza coraz większy szacunek we mnie, a mianowicie to, jak mój organizm się regeneruje. I to jest taka ciekawa kwestia, bo wydaje mi się, że... Szukam telefonu, a telefon nagrywa. Tak, ogarnij się, Marcin. Um, wydaje mi się, że kiedyś tak nie było, żebym e, potrzebował kilku dni na to, żeby się zregenerować. Zastanawiam się, jak to jest, że, e, że organizm już w pewnym momencie po prostu upomina się o swoje i zaczyna rządzić troszkę, troszkę swoimi prawami. Nie pozw- znaczy można go eksploatować, ale w pewnym momencie on powie stop, prawda? I jeżeli tego balansu nie zachowamy, to skończy się to najpewniej jakąś chorobą, osłabieniem i, i złapaniem jakiegoś wirusa, bakterii i tak dalej. No bo nic nie, nie, coś za coś jest, prawda? Więc można jechać na wysokim, wysokich obrotach, ale trzeba też znaleźć moment, żeby odpocząć. Ja jestem właśnie w takim momencie, kiedy przez kilka ostatnich dni próbuję odpocząć, a kiedy jestem taki mocno zmęczony, skupiam się bardzo zadaniowo na najważniejszych elementach i niestety wypadło mi, po prostu wypadło mi nagrywanie z głowy, za co was najmocniej przepraszam, bo, bo po prostu próbowałem się wyspać, <laughs> bo próbowałem trochę nadgonić to i owo. I tak naprawdę widzę, że co jest przykre, nie jestem w stanie poświęcić odpoczynku, żeby na przykład zrobić więcej rzeczy pewnych. Nie, muszę zrezygnować z rzeczy, które chciałbym robić, żeby ten odpoczynek wystarczająco długo trwał. I to jest takie, kurde, rozczarowujące, nie? Bo zresztą ja nigdy nie byłem osobą, która mogła całą noc szaleć i, i potem i tak dalej. Nie, ja zawsze byłem tą osobą, której się chciało spać już dosyć wcześnie, a potem jeszcze dodatkowo budzę się zawsze wcześnie rano i przez to nie dosypiam i potem gdzieś to się odbija po pewnym czasie. A, a zeszły tydzień to już w ogóle, bo środa, czwartek, piątek byłem na wyjeździe, w sobotę również musiałem jeszcze pojechać i tak naprawdę w niedzielę próbowałem, a w niedzielę jeszcze dowaliłem trening tak naprawdę, który już de facto, który już de facto troszkę dał mi znać, że Marcin, trochę przeginamy w tym momencie. Poszedłem wcześniej spać, odespałem trochę, no i dzisiaj jestem po treningu, ale trochę lepiej żyję, natomiast mam zamiar dzisiaj również iść jakoś w miarę spać, bo po prostu Muszę dojść do siebie, szczególnie, że jutro znowu lecę. Także to tempo i tak dalej e, wymusza, naprawdę wymusza określone zachowanie, rezygnację, coś za coś. Nie ma tak pięknie. Doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny, czas jest, nie jest z gumy, kurczy się coraz bardziej. Nie podoba mi się to kurczę, bo, bo w tym pędzie pewnie umyka mi wiele rzeczy. Nie macie takiej obawy, że jak, że jak nagle patrzycie na zegarek i jest już koniec dnia, już jest ta, a nie inna godzina, że po prostu gdzieś coś uciekło, że można było coś więcej zrobić, a czasu się nie da odzyskać i bolesne jest chyba trochę to właśnie, jak widzimy, że ten czas przeszedł i teraz jedyne, na co możemy przeznaczyć ten kolejny, to właśnie regeneracja, a nie na to, co chcielibyśmy zrobić. Wiem, że dzisiaj taki trochę zamotany jestem, ale to nadal jak gdyby myślę kwestia tego, że nakłada się wiele rzeczy po prostu i jest intensywne to wszystko. Słuchajcie, jestem. Temat na jutro już jest, więc nagram go najprawdopodobniej wieczorem z hotelu i uploaduję. W środę postaram się również coś dorzucić i tak dalej, i tak dalej, trzymając kciuki. Nawet nie wrzuciłem wczoraj niedzielnego ultrasa, a było przecież biegane. Dajcie znać, że żyjecie. Jakaś łapeczka w górę, komentarzyk. Danego tygodnia, słuchajcie, nie dajemy się. Trzymamy się. Na razie.